Siemanko widzowie, dzisiaj nagramy wam piłkę nożną. I widzicie, jesteśmy na boisku, a tam mamy z drugiej strony, a tu mamy boisko. O, brameczkę. I mam konkurs z swoim bratem, który trzyma właśnie tam kamerę, gdzie ja podaję tutaj piłkę i będę podawał mu co najmniej o tutaj, jak on będzie stawał, mój brat. I robimy challenge, że musimy trafić tutaj w poprzeczkę. Można też trafiać w okienko i bramka zwykła. I wy musicie ocenić, która była lepsza bramka. Moja czy mojego brata. A teraz wam pokażę mojego brata.
Dzień dobry, tutaj widzowie, z tej strony brat Michała. No, tutaj co do wszystkiego mam, no to to, że powiedział tak naprawdę wszystko. Więc nie muszę nic mówić tak naprawdę, to tylko hejka, hejka.
Zobaczcie, on gra w Sokole też, jak ja akurat, więc...
No gram w Sokole, to jest akurat koszulka meczowa, bo następne mecze będziemy mieli dopiero w okresie wiosennym. Więc nałożyłem meczową, ale no to wszystko no.
Dobra, to... Dobra, to już zaczynamy akurat grać.
Dziękuję za uwagę.
Daj piłkę, Olaf, na chwilę, okej? O.
Najpierw poprzeczkę, a nie, to nie 1000 ci chodzi.
Znaczy, mówiłem. Znaczy, możesz strzelać poprzeczkę w okienko i bramkę, zapamiętaj. Co nie, widzowie? Dobra, to ja już podaję.
Nie 1000.
O, trafił poprzeczkę. Widzieliście to, widzowie? Już za pierwszym razem trafił. Chodź. Teraz ja. Biegnie piłkarzyk, kurde.
Dzień dobry. Bardzo się cieszę z powodu tej poprzeczki. Chociaż dziwię się, że za pierwszym razem.
Dobra, trzymaj.
No dobra, ja tutaj przechodzę do nagrywania.
Soki. Tak. No.
A nie lepiej będzie ci na lewą dać? To muszę pójść na drugą stronę, bo tutaj przejdzie przez wodę.
Nie no, to dawaj tu. Dawaj, dawaj no.
Zatrzyma się.
Podaj. Aj.
Taka po ziemi.
Ale to już ocenicie, widzowie. Oj.
Tutaj trochę po ziemi.
No kurde.
W błoto.
A, dobra.
W najgorsze błoto.
Kurde no, za pierwszym razem nie poszło mi. Ale to już ocenicie, jak następny strzał zrobimy. Dobra, daj.
Nie musisz tak krzyczeć, słyszę to.
Dobra, tak. Ale ładna bramka przynajmniej mają. No.
Dobra, teraz dalsza.
O Jezu!
Oj, nie pykło.
Za mocno do boku, chciałem w okienko.
Ej, ale wyszła tam piłka, musisz przejść.
Wiem, wiem.
Ładna bramka, co nie widzowie? Tu tak na całe. I tam, tutaj możecie zobaczyć. O, Legion Tomaszowice. Ale, znaczy ja tam czasami kibicuję im. O, i już przyszedł.
Teraz dam ci dosłownie tak na maksa na lewo.
<laughs> Ale to w tą stronę, wiesz?
Wiem, wiem.
Dobra. Zobaczymy. Jak coś widzowie, ja muszę z daleka strzelać, dlatego że... Bo ja już mam dużo lat doświadczenia w piłce, bo ja od dziecka grałem w Sokole i teraz no, muszę stąd strzelać. Dawaj.
No po prostu między nami jest duża różnica.
Dobra, dawaj. Strzelasz teraz. No.
O, sorry.
O, czekaj. A, <laughs> o, kurde.
Przynajmniej w okienko, tylko że nie to.
A, już się obróciłem. O, trudno.
No a co ty myślisz? No a co ty widzisz?
Kurde, źle podałem.
Obiecałeś widzom na 500 subów nagrać w innym miejscu?
Daj piłkę, daj. Aj tam.
No to przykro mi, jest okres zimowy.
A. No, widzicie. No troszkę błoto, ale no ja mam doświadczenie, tylko błoto strasznie przeszkadza, ale dobra. No daj piłkę.
Wiem, jest okres zimowy.
Patrzcie, jak podał. O. Gotowy?
No.
O. Strzelił ładnie.
Teraz to bardziej przyszedł w formę power shotu.
No ale ładnie strzeliłeś i tak, bo poprzeczkę kurde za pierwszym razem. A, Olaf.
Ale za drugie mi nie wyszło, chciałem w okienko.
Tylko nagrywaj mnie tak, że jak podasz, to mnie nagrywasz i nagrywaj tak przesuwając, jak piłka leci.
Wiem, no wiem, staram się tak.
Ale no patrzcie, no to nie fajny piłkarz? Dobry jest. Nawet już mistrza przegania, czyli mnie. No już, spokój się, chodź.
Co?
No chodź.
No mieliśmy grać w piłkę, to graj.
No ale na razie <laughs> kopiemy, a potem...
Czekaj, mogę jeszcze jedną rzecz, ruletkę zrobię.
Dobra. No pokaż. O kurde, piłkarzyk. <laughs> Dobra, masz. Teraz moja kolej, ale dobrze podaj. Ale mokro.
Wiem. O Jezu.
No trochę tu jest. Teraz
Nie wiem, czy dobrze podam, trzymając kamerę.
dobrze było i tak. Daj tam. Dobra, już to twoja kolej teraz.
No wiem, wiem.
O kurde. <laughs> Dobra, tak.
Trzymaj kamerę.
No, prawie się udało, ale teraz Olafa kolej. Dobra.
O!
Weszło mi.
No źle, ale...
Mogę jeszcze raz?
No dobra, dam szansę. Chodź.
Weź to wytnij, wytnij to.
Chodź. <laughs> Nie, nie wytniemy.
Aha.
Dobra, no.
Upokorzyłem.
No trudno, no przecież i tak dobrze grasz. Ole petardę strzeli, co za chłop, widzieliście to? No to już musicie za to kliknąć subskrypcję i dzwoneczkiem i łapkę w górę za to, że on strzelił. I co? Jak bijemy na 500 lajków, to zrobimy kolejny film też tutaj na dworze, ok? I zrobimy inny challenge, które napiszecie w komentarzu, co mamy.
Najbardziej polajkowany komentarz zrobimy w następnym filmie.
O, słyszeliście? No dobra, teraz moja kolej, dawaj.
Więc piszcie swoje pomysły, który wam najbardziej się podoba. Dajcie mu lajka. My sprawdzimy te komentarze i nagramy to, co będzie najbardziej polajkowane w następnym filmiku.
Dobra, masz.
Kurde, szkoda, że nie poszło to wyżej, by wyszło takie okienko.
Ale i tak ładnie strzeliłeś, chłopie.
No to za pierwszym poprzeczka to był fart.
A ja to ja nie mam.
Ale to był fart, człowieku. Co tam cieszyć się z farta?
A, czekaj. Może środek tak samo. Dawaj. O.
Ale petarda hukło.
Ja bym jeszcze petardę, gdyby nie było. O.
O! O, jaki Messi, Messi.
O, następny konkurs. Teraz zrobimy następny. Będziemy podkręcać stamtąd. Olaf będzie bliżej jakoś strzelał i musimy zrobić coś takiego. Ja wam pokażę. No tu z bliska spróbuję.
Kto bardziej podkręci?
I trafi bramkę. Idealnie.
Ale wiesz, że ja nie umiem, ale wiesz, że ja tak nie umiem podkręcać, człowieku.
O! Ale to będziemy kilka prób robić. Ja będę miał z daleka gorzej, chłopie.
No wiem, no ale no.
Ty jesteś prawonożny?
No, prawo.
No, czyli ty stamtąd, a ja muszę stamtąd. Przecież. Bo prawo ja nie. Albo dobra. Żeby było śmiesznie, widzowie, to ja też kopię prawo.
Ja mogę...
Żeby ja miał najtrudniej, a Olaf łatwiej.
Ja lewą nie dokopię, człowieku.
No wiem. No to ty zacznij.
Ej, a mogę jeszcze ostatni strzał? Ten z podaniem?
Dobra, teraz.
Ostatni?
Co?
No strzał z podaniem mogę.
No dobra. Dam tobie jeszcze. No damy mu szansę, może pokażę coś więcej, na co go stać. No, szykuje się mały Messi.
Tylko Cristiano Ronaldo.
Ło, kurde, prawie przyjąłem. Ale dobry strzał nawet.
Te okno, gdybyś dał
No nie najgorszy. Dobra.
gdybyś w twoje lewo dał gdybyś dał bardziej w twoje lewo, to bym może podkręcił w okienko.
No. Chodź. Dobra. Teraz ty zaczynasz.
Ja?
Poczekaj. Ja się już
Ja to robię pierwszy raz w życiu, więc
No ale właśnie poćwiczysz przynajmniej. Dawaj.
się ze mnie nie śmiać.
I trafił za pierwszym razem. No co za Messi mały. Rozumiecie to? Teraz moja kolej, tylko że...
Ale to z bliska.
No ale...
Gdybym miał walić stamtąd, to bym nie dokopał chyba.
Ale daj, teraz ja muszę.
Wiem.
Masz, trzymaj.
Kamerka.
Uważaj.
Dzień dobry, jak widzowie. Teraz ja jestem koło was.
Ja to muszę skopać trochę dalej.
Ty od razu tak daleko?
No bo ja potrafię przecież. Aj. No nie udało się.
Obok tego wora.
No mówiłem, będę miał utrudnienie. To nie, o. Będę miał utrudnienie niestety.
O, sorry.
Dobra. Teraz twoja kolej.
Trzymaj kamerkę.
Teraz ty z daleka spróbuj. Troszkę dalej. Znaczy nie tam gdzie ja, tylko nie, tam gdzie lepiej ci będzie.
Nie wiem, stąd czy dalej?
To już twoja decyzja. Gdzie ci lepiej. Znaczy tak, żebyś trafił też przecież. Bo ja to nie trafiłem za pierwszym jak ty.
No to nie wiem.
Ty to podkręcisz chociaż. O! Aj, słupek odstrzelił.
Mogę jeszcze raz?
No teraz ja. Pa, pa, pa. Strzela. Ale bramkę trafił.
Prawie się wywaliłem.
No ale dobrze strzeliłeś przecież. Ty lepiej strzelasz niż ja. Ale to dlatego, że tu błoto. A ty poza tym ćwiczysz, a ja nie, bo no dużo nauki mam niestety, widzowie. Ale dla was zawsze coś nagram przecież.
Zrób się.
O, już.
S, S, S.
Messi. Dobra, daj piłkę, bo też teraz ja muszę... <laughs> Aj.
Rzuć kamerę, rzuć.
Da, rzuć! Nie! <laughs> Nie chcę ubłocić.
By było fajnie.
Wiem, co, jak teraz to zrobię. No nie!
Przeleciało.
Nie biegnij, ej, Olaf. Ja pobiegnę. Tak.
Patrzcie, jaka kondycja.
Uważaj!
Nade mną.
Nad tobą poleciało.
No, szkoda, że tego nie nagrałem. Chyba że to ujęło.
O, ile wody. Dobra, teraz twoja kolej. Ach.
<laughs> Trzymaj, trzymaj.
No ty. Czekaj.
Popsułem.
O ty.
Dobra, teraz sobie kapkuj.
A! Kurde, za błoto tu dużo.
Popisujesz się.
No muszę coś pokazać, przecież ja potrafię wszystko. A, tylko woda.
<laughs> Wszystko, wszystko.
No wszystko.
Cristiano Ronaldo by ci na luzie chyba. No właśnie widzę, jak umiesz wszystko, nawet ja to nie umiem zrobić.
No bo ja kamerę trzymam, to jest ciężej przecież, co nie widzowie? No sami też wiecie o tym. Ale już trochę wody padło mi do korek.
Jeszcze dalej.
A.
Jeszcze dalej.
O kurde. To już stanę. O, nie udało się.
A, no. Teraz to mi nie wychodzi.
No ale mi też nie wyszło. Dobra, teraz coś innego, tylko czy myślę co?
Może wolne?
Gramy na poprzeczki. Kto pierwszy?
Wolne, ale wiesz, że ja nie dokopię tak wysoko. Ja musiałbym z pierwszej.
No to ja ci z pierwszej, a ja będę musiał...
Albo możesz mi o tak podać z boku.
Dobra, a ja będę musiał z wolnego gdzieś strzelić wtedy.
Z boku mi podaj.
Dobra, ty już pierwszy zaczynasz. O! No, wysoko.
Kurde, czemu wcześniej nie graliśmy na poprzeczki? Bo miałeś jedną.
<laughs> A to gramy tyle, ile poprzeczek trafimy w ogóle. Przez kilka rund. Dobra, teraz daj. Teraz ja muszę. Uważaj. No.
Kamera.
Kurde.
Ja tobie mam zagrać z pierwszej?
Nie, ja od razu tak wolnego przecież. Pierwszej to ja już bym trafił. To muszę dobrze ustawić, bo i tak już mam wodę w korkach. O! No nie. Prawie.
Ale blisko.
No ja jestem mistrzem poprzeczek. Ja ciągle trafiałem.
Ale mu chlupocze pod korkami przez to błotko.
Nie wiem, czy słyszą widzowie właśnie.
Ja też tak mogę.
O.
Jeśli to słyszycie, to dajcie suba i lajka, jeśli wcześniej nie daliście. Jeśli słyszeliście moje chlupotanie pod kurkami.
O.
Dobra.
Trzymaj.
Daj i tak piłkę.
A może spróbuję bez pierwszej, czekaj.
Dobra.
Tylko nie wiem, czy
Ej, bo ty tam nie masz wody, a ja to mam... W sumie ja tam będę musiał, ale... Zobaczmy, czy on strzeli. Pies. Ale nie bój się. On i tak nic nie zrobi. O, ale petardę zrobił. O, <laughs> ej, jak blisko. No nie.
prawie lodem.
Ej, teraz przejdź tam. No, a tam możecie zobaczyć, nie wiem, czy widzicie. Tam jest pies. Ale nie obchodzi nas. O, jak ty tam weszłeś?
Ale gdzie?
No tam właśnie. Ej, ale tam uważaj, bo tam jest dziura, wiesz? Jakbyś kopał. Dobra, masz. Teraz ja. <laughs> Popisuję. Masz.
Ciągle trzymałeś.
No, <laughs> nie ma, nie ma. Siadę.
Ciągle trzymałeś właśnie tak mocno ściśnięte.
Dobra. Teraz ja kopię. Oj. Kurczę.
Słupek. O Jezu.
Aj.
Nie no, mi to trzeba zagrać z pierwszej. Ej, a może zrobić tu przewrotkę?
Nie.
Tak.
Lepiej nie, bo tu za dużo błota.
Zrobię to. Dla widzów.
O kurde.
Tylko najpierw muszą zostawić łapkę w górę i suba.
No, słyszeliście? No, zostawcie w razie to dla mojego brata, bo on jest dobry w przewrotki, więc zostawcie suba i łapkę w górę i pamiętajcie wbijać lajków, bo będziemy nagrywać następny filmik, więc...
Dobry nie jestem, tylko chodzi tutaj o błoto, to jest gorszy problem.
Dobra, tam nie bój się. Pa! Poprzeczkę trafił!
Ale zimno!
Ale poprzeczkę trafił chłop, co jest?
Jestem ubłócony.
O kurde, no bociłeś, ale widziałeś, co trafiłeś?
Poprzeczkę.
No właśnie, więc pamiętajcie <laughs> suba i łapkę w górę stawić.
Ale zimno mi jest.
No mówiłem, że się zrobił, ale kurde, no to dla was widzowie. To zrobię.
To dla widzów.
No.
Jezu.
Dobra, teraz ja, teraz ty odpocznij.
Mam całe mokre plecy?
Nie całe, po lewej stronie tylko.
Wiem, no, ale chodzi mi po lewej.
O tu.
Jezu, jeszcze rękawiczki są całe zimne.
Dobra, no. A ja mam mokre buty i co?
Zdejmuję je. Ja też mam mokre buty.
O.
Ja pier... A one nie mają jak wyschnąć.
A bez koszulki nie mogę grać. To chyba będę musiał w kurtce.
W koszulce. Ta kurtka jest nowa?
Nie, całkowicie stara.
No ale lepiej nie ubrudzić. Chodź, teraz ty mi musisz trzymać, bo teraz ja muszę.
Jezu!
Ale patrzcie, on już trafił dać przewrotki poprzeczkę, więc... Kurde, teraz ja muszę trafić, bo on ma już jedno.
Przewrotka daje mi szczęście. Można to tak ująć.
Dobra, no. Ale kurde, już masz pierwszą poprzeczkę, a ja nie mam.
Oh. No wiem, ale człowieku, weź, jak mi jest zimno. Przez to błoto.
No wiem.
W lecie na innym boisku było lepiej. Co zrobiłem przewrotkę w poprzeczkę.
No ale to bez błota, a tu masz.
Jak zimno, jak zimno.
Dobra, teraz moja kolej. Teraz ja trafię.
Nie wytrzymam chyba.
No nie.
Za nisko teraz.
Kurde. Prawie.
Wal!
Aj.
O, prawie. Pod poprzeczką.
Za dużo wody. A, za dużo wody.
Ty mnie tu mówisz, kurna? Ja mam całe plecy w błocie.
Pokaż jeszcze plecy. <laughs> Pokaż jeszcze, zobaczcie widzowie. Ej, no już teraz mniej. Bo troszkę wyszło, ale kurde, taką przewrotę, no to szacun ma. To jest normalnie Cristiano Ronaldo. No dawaj następną poprzeczkę, bo ja nie trafiłem ani razu.
Nie da rady.
Dasz radę. Dasz radę, tylko mocniej.
Teraz druga.
Aj.
Zaryłem.
No właśnie. Ale teraz ja?
Całkowicie zaryłem.
No dobra, no.
Jeszcze raz, please.
No dobra. Tylko musisz powiedzieć, co za ile dni będzie premiera mojej nowej piosenki, widzowie. Powiedz to.
Nic mi nie mówiłeś.
Tak, nie. No za...
To powiedz na ucho, powiedz na ucho.
Jest premiera mojej nowej piosenki.
Dobra. Mogli to słyszeć, ale dobra, mówię. Premiera jest za 22 dni! Więc w kalendarzu sobie zapiszcie, który to będzie.
20 grudnia, jeszcze przed świętami to wstawię, dlatego że święta każdy no, spędza z rodziną, więc musicie też spędzać, jak kochacie swoją rodzinę.
Czyli 20 grudnia będzie premiera twojej piosenki.
Tak, ale to będzie fajna muzyka, mój brat to słyszał i mu się spodobało.
Słyszałem, że jest fajna. Akurat. Nie!
Ale blisko!
Nie!
Rozumiecie to?
I znowu
On ma farta! I znowu w wodę wpadło, no trudno.
gorzej jakby poleciało do tamtej wody, tam jest tak głęboko.
No właśnie, ja bym tam spróbował wejść, ale...
Też?
Nie! <laughs> Nie, może kiedy indziej. Ej, ej, chodź tu, chodź tu. Ja żartowałem tylko. Chodź. Chodź. Tam jest głęboko.
Wiem, wiem.
Widzicie? To jest żartowniś po prostu. W sumie jak Justek Freestyle, jeśli oglądacie go.
Jezu! Już mam mniej błota?
Kurde. Nie.
Dalej tyle samo?
No tyle samo.
Jezu! Ale mi zimno w ręce po zdjęciu rękawiczek.
No bo...
Zimno mi wszędzie.
A mi ciepło już.
Zimno mi wszędzie jest. Muszę się rozgrzać.
A to daj piłkę mi. No matko, jak on leci, chłopie.
Ej, no właśnie, może tutaj mi się uda ten nowy trik, który widziałem. To jest pierwszy raz, kiedy go robię.
No.
Tylko on jest bardziej na lewą nogę. Jestem prawą. Cyk, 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 cyk.
O kurde. Zrobił to. Dobra, daj piłkę, teraz ja muszę strzelić chociaż poprzeczkę.
Zagraj.
O kurde. A, trafił.
Mogę woleja jeszcze?
No nie, teraz ja muszę kopnąć.
No wolej!
No dobra. No widzicie, on taki energiczny jest akurat. No.
Jestem energiczna, ale mam słabą kondycję.
Lepszą niż moja.
O nie, no.
<laughs> Prawie zabrała.
Kiwać nie umiem.
No, tam nie ma się. Wolej, tak. No tutaj nie odbije ci się, więc musisz od razu.
O Jezu. Przez pierwszej.
O! A, papa.
Nie.
Ej, ale miał farta, że <laughs> wodę nie trafił. Dobra, dawaj, teraz ja muszę.
Ale widzisz, jak blisko?
Tak, teraz mój ostatni strzał i kończymy. O kurde. O! Ale mnie ochlapnął. Kurczę, no ty musiałeś. Dobra, trzymaj.
A, zimno.
Teraz ja ostatni strzał i no.
I koniec?
Tak, no.
Nie, no jeszcze muszę poćwiczyć trochę. Może chcą to oglądać. A może im się to nudzi?
No nie, dobra. Oficjalnie to mówię widzowie, Ola wygrał. No troszkę lepszy, ale na
Ale jeszcze muszę...
500 lajków zrobił kolejny film, gdzie zrobił nowe challenge i tam ja go może pokonam.
Ale jeszcze ostatni raz muszę zrobić przewrotkę.
I co? Dobra, na zakończenie.
No na zakończenie może być. Widzowie, to dla was. Jeśli mi się nie uda ta przewrotka, to może nawet
To łapkę w górę pocieszy go i suba z dzwoneczkiem.
właśnie będę smutny, jak mi się nie uda. A poza tym zauważcie, w jakich warunkach gramy. Tu błoto, tam wszędzie jest woda, a szczególnie tam przy drugiej bramce. Wszędzie jest błoto.
I tu jeszcze też, ale dobra, dawaj przewrotę!
Ja się cały ubrudziłem dla was. Więc chociaż pocieszcie mnie tym jednym lajkiem.
Dobra, dawajcie.
Nie, nie to.
Kurde.
Chociaż mogłem. To było dobre.
Ale wiadomo, czemu nie. Patrz. Ła!
Nie! Prawie.
Prawie poprzeczkę, dobra. No, no.
Teraz jeszcze spodenki.
<laughs> Dobra, Olaf, powiesz coś jeszcze na koniec?
Tak.
Na zakończenie?
Że widzowie są najlepsi i na pewno zostawią tą jedną łapkę. Na pocieszenie.
Dobra. A ja się żegnam z wami i z moim bratem to...
Ja też.
O kurde, już ubrudziłem.
Aha. Jakieś.
<laughs> Dobra, żegnamy się, więc i widzimy się w kolejnym filmie, jak wbijecie. Na razie!